Pójdź do Jezusa, ja idę do mateczki. E, bracia i siostry, witam was i składam raport z, z to już ósmy, z ósmego dnia mojego samotnego pielgrzymowania. Melduję, że jestem w Radostowie, udało mi się dojść, mimo że e, pogoda była, sądzę, że na plus i na minus. Na plus, ponieważ było e, dużo, dużo chłodniej niż wczoraj. Na minus dwa razy spotkał mnie deszcz. Dwa razy mnie zmoczyło, ale to tak troszeczkę intensywnie, ale krótko. Udało się dojść. Co jeszcze dzisiaj mnie spotkało w ciągu tego dnia? Kiedy w Sokolnikach odprawiałem mszę świętą, okazało się, że była msza święta na zakończenie pielgrzymki parafii Sokolniki, którzy zmierzali do, do Katowic. Nie, do Kalisza. Do Kalisza, bo tam przecież jest święty Józef. Była to pielgrzymka dzieci, młodzieży i rodzin. Czterodniowa czy trzydniowa. Dzisiaj mieli mszę świętą i po prostu przepiękny podarunek od Matki Bożej dla mnie. Z tego względu, że i była schola młodzieżowa, dziecięca. Grali jak na pielgrzymce. I potem Agapa, była Belgijka. Po prostu poczułem się jak, jak na pielgrzymce z wami, bracia i siostry, z którymi tyle lat pielgrzymuję. Jutro, jutro będzie futro, pojutrze będzie po futrze. I mam nadzieję, że pojutrze już dojdę na Jasną Górę, pokłonię się Matce Bożej. Zaniosę jej te wszystkie intencje, które złożyliście, hmm, złożyliście mi, żebym zaniósł je, które sam nie, nie niosę. I myślę, że Mateczka wysłucha i spełni te nasze prośby. Życzę spokojnego wieczoru, miłego jutrzejszego dnia. Z Panem Bogiem, do zobaczenia jutro. Alleluja i do przodu!